Kochani, dzisiaj przesłanie i wezwanie Vedamira do przyjaciół. Pośród ogromnych emocji politycznych związanych z tak zwanymi demokratycznymi wyborami i tych na poziomie globalnym, wywoływanymi co i rusz wojnami na Ukrainie i na Bliskim Wschodzie, czyli początkiem trzeciej światowej, głos kreujący zupełnie inny świat, pełen harmonii i spokoju, wydawać się może głosem wołającego na puszczy. Jednak tak nie jest. Jest to głos kreujący tę harmonię i równoważący chaos emocjonalny pojawiający się w sercach i umysłach moich rodaków. Emocje Polachów, zawłaszczone ostatnio przez polityków i w ogromnej większości polskojęzyczne media, stały się paliwem do niszczenia ich zdrowia i w konsekwencji również życia. Uważam, że należy przeciwstawiać się temu zjawisku, budzić, otwierać oczy, stawać się przeciwwagą w stosunku do niszczącego wpływu nienawiści i zawiści, do chciwości i agresji polskiej i brukselskiej klasy, kasty politycznej, która co prawda żadnej wysokiej klasy nie ma, ale za to posiada ogromne potrzeby finansowe. Wszechobecna korupcja finansowa, polityczna jest niestety wizytówką większości polityków manipulowanych albo wręcz sterowanych przez siły zewnętrzne, nie tylko w stosunku do Polski, ale również do Brukseli. Większość tej kasty wprost przeżarta jest korupcją. Politycy to w tej chwili w swojej ogromnej większości chory, cuchnący z daleka i rozkładający się już za życia pacjent, umierający za swojego politycznego życia. Kiedy widzę twarze tych ludzi na ekranach, słyszę ich słowa i odczuwam ich energię wyzutą praktycznie z ludzkich uczuć, mogę i chcę działać przeciwstawnie do ich intencji, kreując inny świat, wolny od chciwości, fałszu, zawiści, nienawiści, zazdrości i agresji, negatywnego egoizmu. Świat ten jest we mnie I dzielę się nim z wami najpiękniej jak potrafię, wspierając często słownie i muzycznie to, co prawdziwe, dobre, harmonijne, empatyczne, pełne miłości i wdzięczności. Dziękuję za waszą uważność, za to, że jesteście, za to, że słuchacie i oglądacie moje przesłania. Wiem, że pomimo wydawałoby się pozornie niewielkiego wpływu tego kanału YouTube, bo ten kanał ma tylko może i aż cztery i pół tysiąca subskrybentów, pośród ogromnego zalewu fali energii, nienawiści, to co robię ma znaczenie w tych ciekawych, jak mówią Chińczycy, czasach, które wybraliśmy sobie na zaistnienie na mateczce Ziemi. Mam gorącą prośbę do wszystkich słuchających moich słów, aby sami próbowali swoich sił w poszerzaniu fali harmonii, która wypływa w tej chwili ze mnie. Internet pozwala na uruchomienie nowych możliwości w tym zakresie. Szukajcie. Im więcej będzie w necie pozytywnych przesłań, tym szybciej zmienimy nie tylko nas samych, ale i to, co dzieje się na zewnątrz. Bądźmy, stawajmy się zatem najlepszą z możliwych wersją samych siebie i inspirujmy pozytywnie i aktywnie innych. Jesteśmy w stanie uzdrawiać siebie i bliźnich. Wystarczy w to tylko uwierzyć i aktywnie działać. Jest tylu mądrych i dobrych ludzi, którzy mogą inspirować kolejnych do przemiany wewnętrznej. Tak jak my będziemy zmieniać siebie, tak ten świat zacznie zmieniać się dookoła nas. Tak wygląda w praktyce zastosowanie prawa przyciągania. To, co dobre, pozytywne, harmonijne, przyciąga dobro, pokój i harmonię. I o to chodzi, kochani moi słuchacze i oglądacze. Sława Sławianom, mądrości panom. Vedamir.